Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Battlefield 4 i dzisiaj zajmiemy się FGM-148 Javelin, czyli amerykańskim przeciwpancernym pociskiem kierowanym, który może być wystrzeliwany z różnych platform, może być wystrzeliwany z przenośnej wyrzutni, może być wystrzeliwany ze specjalnej właśnie wyrzutni umieszczonej na trójnogu, jak również może zostać zamontowany na pojeździe. Więc ten pocisk ma bardzo, bardzo szerokie zastosowanie i jest on niesamowicie skuteczny. W Battlefieldzie 4 moim zdaniem jedna z najlepszych broni przeciwpancernych, jeśli nie najlepsza. Bardzo dobrze się spisuje, jest to broń, która no po prostu wymiata i w rzeczywistości również tak jest. Udowadnia to przede wszystkim trwająca wojna na Ukrainie, gdzie po prostu pociski Javelin rozpruwają wszelkiego rodzaju rosyjskie pojazdy. Te pojazdy rosyjskie są praktycznie bezbronne, dlatego że na przykład system Sztora montowany na T-90 no praktycznie nie chroni przed trafieniem tego typu pociskiem. Jest to pocisk, który no jest naprawdę potężny, zapewnia bardzo duże możliwości. On został zaprojektowany właśnie dla armii amerykańskiej, ale jest wykorzystywany szeroko na całym świecie. Wojsko polskie, a właściwie Wojsko Obrony Terytorialnej już te pociski posiadają. No i to zwiększa możliwości tych wojsk niesamowicie, dlatego że taki pocisk jest w stanie bez problemu zniszczyć czołg. Kaliber tego pocisku to 127 mm, masa głowicy to 8,4 kg, zasięg 4750 metrów, to jest naprawdę sporo. Pocisk ten może działać w różnych trybach, dlatego że możemy po prostu ten pocisk posłać w stronę celu, czyli on może lecieć prostym torem w stronę właśnie wybranego celu, albo możemy zastosować właśnie możliwość ataku od góry. W tym momencie pocisk leci do góry, a następnie opada na cel, trafiając go w dach. No i w tym momencie takie trafienie jest zazwyczaj zabójcze, dlatego że dach pojazdu jest de facto jednym ze słabszych punktów większości pojazdów, większości czołgów. No a w przypadku czołgów rosyjskich zazwyczaj powoduje to również, jeśli trafimy na przykład wieżę, prawie za każdym razem wybuch amunicji. No więc jest to niesamowicie skuteczna broń, broń, która no daje niesamowite możliwości i właśnie podczas konfliktu na Ukrainie no widzimy pełne możliwości tego pocisku. Warto tutaj zaznaczyć, że no osiągnięto właśnie podczas konfliktu na Ukrainie bardzo wysoką skuteczność, dlatego że na 112 prób udało się uzyskać 100 trafień, czyli to jest naprawdę, naprawdę sporo. Warto tutaj również nadmienić, że tych pocisków wyprodukowano w całkiem sporych ilościach, dlatego że do teraz wyprodukowano 11 tysięcy właśnie pocisków tego typu.
No i też ten pocisk zapewnia bardzo duże możliwości. Ten pocisk może działać również w systemie Fire and Forget, czyli wystrzel i zapomnij, czyli my po prostu namierzamy cel, wystrzeliwujemy pocisk i ten pocisk leci do celu, niszcząc go. Więc jest to naprawdę niesamowicie, że tak powiem, skuteczny system. Jest to bardzo skuteczny pocisk, który zapewnia po prostu piechocie niesamowitą siłę ognia i możliwość niszczenia wrogich pojazdów. Tutaj mówimy o możliwości zniszczenia właśnie czołgu jednym pociskiem, jednym strzałem. No to jest naprawdę wysoka skuteczność. To też sprawia, że każdy pojazd, każdy czołg na polu bitwy musi być wyposażony w bardzo skuteczny system ochrony aktywnej, który po prostu zmyli ten pocisk, który sprawi, że ten pocisk nie trafi, bo można powiedzieć, że w momencie trafienia jest już za późno. To pokazuje też właśnie w przypadku konfliktu na Ukrainie, jaka jest różnica technologii pomiędzy na przykład USA a Rosją. Rosja nie dysponuje takimi pociskami. Te pociski, jeśli ona dysponuje nawet podobnymi, no to one nie są tak skuteczne, nie są tak zabójcze. Natomiast Javeliny po prostu sieją spustoszenie, bo jest to pocisk niesamowicie uniwersalny, sprawdza się przeciwko różnym celom i w rękach wyszkolonego, dobrze przygotowanego żołnierza jak najbardziej jest to broń niesamowicie skuteczna, niesamowicie zabójcza. Tutaj trzeba nadmienić, że Ukraińcy tą bronią dysponują już wcześniej, jeśli dobrze pamiętam, od roku 2018. To nie jest broń, która trafiła do wojska ukraińskiego na przeciągu ostatnich miesięcy. To broń, która już jest Ukrainie przekazywana wcześniej, więc żołnierze znają tą broń, wiedzą, jak ją wykorzystywać. No i to sprawia też, że ta broń jest niesamowicie zabójcza i niesamowicie skuteczna. I Rosja podobnej broni nie posiada. To jest chyba jedna z większych przewag armii amerykańskiej, że tutaj każdy żołnierz może dysponować bronią, która jest zabójczo skuteczna i niesamowicie śmiercionośna. Mi się wydaje dość ciekawą to jeszcze kwestią jest to, że podobną na swój sposób bronią dysponują Chińczycy, tak zwana czerwona strzała Red Arrow 12. Jest to broń, która może nie jest identyczna z Javelinem, ale chyba próbuje tutaj koncepcję Javelinu kopiować i mi się wydaje, dlatego Amerykanie dość zaniepokojeniem obserwowali właśnie prezentację tej broni i to, jak tą broń przedstawiano, bo o ile Rosja jest na swój sposób, może nie powiedziałbym zacofana, nie, no ona jest zacofana. Rosja jest zacofana, to jednak Chiny poszły po rozum do głowy i musimy pamiętać, że Chiny dysponują dużo większymi asami w rękawie niż Rosja i Chiny są, mi się wydaje, dużo lepsze pod względem technologicznym. Oni faktycznie dysponują niezłym sprzętem, który jest obserwowany przez Amerykanów z niesamowitą uwagą, jakby widać to było podczas właśnie napięciach, które mieliśmy w przypadku Tajwanu, że Amerykanie tutaj podeszli do tego niesamowicie poważnie. To nie jest tak, że Rosję traktuje się jak ubogiego jakiegoś wariata, który gdzieś tam sobie coś tam wymyślił i teraz nas szantażuje. Pamiętajmy, ten wariat ma broń atomową, ale Chiny są pod względem właśnie tych środków konwencjonalnych, broni, którą mogą wykorzystać, broni, którą mają na wyposażeniu, są dużo bardziej zaawansowane i tutaj te Chiny mogą faktycznie stanowić duży problem.
Więc tutaj mi się wydaje, tu najbardziej bym szukał konkurencji dla Javelina. Właśnie w Chinach, właśnie w chińskiej technologii szukał podobnego pocisku, podobnego systemu, który jest w stanie zwalczyć każdy czołg. Nie w Rosji, ale właśnie w Chinach. Te Chiny, które tak teraz zapomnieliśmy o nich, niektórzy nawet nie doceniają tych Chin. Ja wiem, że Kubuś Puchatek jest słodki i strasznie milutki, ale trzeba pamiętać, że Kubuś Puchatek też dysponuje niezłymi asami w rękawie. No i pamiętajmy, że też wiele na przykład naszych telefonów, teraz ostatnio zauważyłem na przykład reklamy lodówek, czegokolwiek, pochodzi coraz częściej z Chin i tam jest produkowana. No więc jak Chiny się zdenerwują, to możemy zostać bez lodówki i wtedy będzie śmiesznie. Ale mi się wydaje, tutaj te Chiny są bardziej racjonalne, chociaż nie mówmy hop, za nimi przeskoczymy, bo Rosjanie też wydawali się przez jakiś czas racjonalni. Natomiast tak to niestety nie wyglądało. No i raczej właśnie w Chinach należy szukać podobnego pocisku, no chyba że Polacy sobie przypomną, że no jak zrobiliśmy pioruna, to przydałoby się jeszcze mieć coś do zwalczania czołgów. No i znowu strzelimy takie cacko, że Amerykanie będą chcieli to od nas kupić, więc w tej kwestii nigdy nic nie wiadomo, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało w przyszłości, ale póki co mi się wydaje, Javelin jest jednym z najskuteczniejszych przeciwpancernych pocisków kierowanych o niesamowitej skuteczności, niesamowitych możliwościach. Pocisk, który jest w stanie zniszczyć praktycznie każdy pojazd, który pojawi się na polu bitwy. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy myślicie o Javelinie, czy natraficie na ten pocisk w jakiejś jeszcze innej produkcji, jak tam się spisywał, czy był niesamowicie skuteczny, niesamowicie dobry, czy może jednak raczej nie spełnił waszych oczekiwań. Raczej mi się wydaje w większości gier, jeśli ten pocisk się gdzieś tam pojawia, no to jest to niesamowicie skuteczna konstrukcja, która po prostu, no, praktycznie bez większego trudu jest w stanie zniszczyć lub uszkodzić poważnie większość pojazdów. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!